Witam Was, kochani, ponownie. Dobre wieści transmituję nadal, ponieważ dobre wieści we wszechświecie, jak wszystko, co od Boga pochodzi, nie mają końca. Bóg jest dobrą wieścią i to On przez ludzi, którzy czują Go w sobie, przemawia do swoich dzieci. Dawniej tych ludzi nazywano prorokami. Dziś również są jeszcze prorocy na ziemi. Ja nie jestem prorokiem, ja jestem tylko nosicielem tych wieści, przekaźnikiem tych wieści, instrumentem, przez który płyną dobre wieści dla was, bo jesteście dziećmi Boga wszechobecnego życia, Boga wolności. W tym świecie nie rządzi Bóg, ponieważ tym światem rządzi intelekt. Intelekt, który zbuntował się i nie jest podporządkowany głosu z serca. A tylko głos wewnętrzny, głos serca jest jedynym głosem, który nigdy nie kłamie i dlatego transmituje tylko dobre wieści. Anteny do wewnątrz, kochani. Z zewnątrz nie przyjdą prawdziwe, dobre wieści. Przyjdą natomiast tak zwane wieści z angielskiego fake newsy, czyli fałszywe wieści. Na czym polegają te fałszywe wieści? Gdybym był demonem, wziąłbym dobre wieści przesłane przez Chrystusa, przez takie ciało jak Jezus z Nazaretu, albo inni prorocy Starego i Nowego Testamentu i dzisiejszych czasów, i przebiegunowałbym je. Przekazałbym je w dużej mierze tak, jak były one przekazane przez Chrystusa, po czym dodałbym coś od siebie, aby nagonić sobie owieczki do moich instytucji, do moich partii, do moich kościołów. Aby mi się to udało, musiałbym skraść tożsamość, imię i nazwisko Jezus Chrystus. Zawód cieśla z Nazaretu, urodzony w Betlehem. Kiedy? Około dwóch tysięcy lat ziemskiego czasu. Za kradzież tożsamości w dwudziestym pierwszym wieku zamykają do pudła. I to jest coś, czego człowiek żyjący w świecie dwudziestego pierwszego wieku nie robi. Ale ta kradzież została popełniona już dawno i trwa do dziś. I to się musi skończyć.
Istnieje inny sposób, i to się kończy, istnieje jeszcze inny sposób na kradzież tożsamości. Dodajemy do tego najnowsze naukowe dane dotyczące na przykład szkodliwości promieniowania cztery G, pięć G i chyba tego, które ma nadejść, to jest sześć G. Mam nadzieję, że nie uda im się tego zmaterializować. Ale i tak jesteśmy nieśmiertelni jako duchy. Nam to nie zaszkodzi. To zaszkodzi tylko i wyłącznie na poziomie materialnego ciała. Zaszkodzi szczególnie tym, którzy się tego boją, którzy oczekują podświadomie, że im to zaszkodzi, którzy poddadzą się temu, zamiast budować w sobie światło, które w ciemności świeci. Co znaczy budować w sobie światło? To znaczy świadomie z cząsteczek światła, z których się składamy, wizualizować pole w nas i wokoło nas, pole światła, które nas chroni przed każdym niskim polem promieniowania, przed każdym niskim sygnałem, przed wszystkim, co nam nie służy, przed wszystkim, co ograbia nas z naszej świadomości, co wytrąca nas z równowagi, co chce zakłócić harmonię i jedność. Wszystko, co nie służy miłości. Ponieważ nasz Stwórca jest miłością, żywą miłością, a my jesteśmy Jego współtwórcami, Jego dziećmi, dziedzicami nieskończoności, świetlistej nieskończoności. I to jest nasza wieczna ojczyzna i tam prowadzi nas Chrystus, a nie z powrotem do świątyń, nie do tych, które budowane są rękami ludzkimi, ani w Jerozolimie, ani poza nią. Dlatego ci, którzy mówią wam, jak bardzo zaszkodzi wam pięć G, co jest absolutną prawdą, że na planie fizycznym szkodzi, a mówią, że tylko powrót do kościołów, powrót do świątyń ocali nas, to jest nieprawdą. Każdy z nas, jak mawiał Chrystus i przypomniał nam, kim jesteśmy, każdy z nas jest żywą świątynią Świętego Ducha, jako dusza, jako duch. Żyjąc w ciele, również nasze ciało fizyczne jest świątynią Ducha Świętego. Czym jest Duch Święty? Kim jest Duch Święty? Duch Święty jest nieosobową formą boskości.
To jest częstotliwość wysoko poza i ponad sięganiem częstotliwości tak niskich, ekstremalnie niskich jak pięć G. Co z tego wynika? Z tego wynika, że bycie w duchu oznacza nie zapominać ani na chwilę, że my możemy płynąć przez wszechświat, w ciałach lub bez ciał, ponad i poza zasięgiem promieniowania pięć G. Równolegle, ponad i poza. W harmonii. Nie obsuwamy się w dół ze strachu, w panice, co to będzie, co to będzie. Ani nie wznosimy się zbyt wysoko ponad tych, którzy się jeszcze boją. Po prostu świadomie jesteśmy w Duchu Świętym, czyli w duchu wszechobecnego życia. To my jesteśmy nosicielami życia. To my niesiemy życie w sobie. To my promieniujemy życiem. I życie jest wypromieniowywane również z ciała, o czym wie każda kobieta. O czym wie każdy ojciec, który pomógł tej kobiecie, aby wypromieniowała w sobie trzecie ciało, czyli nowy twór. W tym wypadku taki nowy twór nie jest złośliwym nowotworem. Pojęcie nowotwór, złośliwy nowotwór jest wytworem intelektu, który gnębi ten świat. Słyszeliście o dobrodusznych, o życzliwych nowotworach? Ten świat jest intelektualny, bo intelekt zbuntował się przeciwko sercu. My, jako żywe świątynie Świętego Ducha, jako ci, którzy już zbudzili się do pewnego stopnia, budzą się świadomie, chcą się zbudzić i chcą i tęsknią, żeby wrócić do domu, do wiecznej ojczyzny. Nie będą walczyć o to, żeby ten świat się nie zmienił, żeby wszystko wróciło tak, jak było, żeby nie zrobiono nam cyfrowych pieniędzy, żeby nie wstrzykiwano nam trujących szczepionek, nazwijmy to szczepionkami, żeby nie robotyzowano nas, żeby technokraci nie zarządzali tą planetą, żeby wszystko było tak, jak było dotąd. Tak, jak było dotąd, było źle.
Wszystko tu było źle i dlatego to się źle kończy. Ale nie dla nas, bo to nie był nasz świat. To nie my stworzyliśmy ten świat na tej planecie, który w tej chwili się rozsypuje. A szczególnie Watykan, który się rozsypuje. To wszystko są dobre wieści. Częstotliwość wirusa, który jest w gruncie rzeczy mutacją wirusa, nad którą pracowali ludzie, jest dziełem rąk ludzkich. Nasza świadomość, ja jestem świątynią Świętego Ducha. Święty Duch promieniuje we mnie, poprzeze mnie, poprzez moje fizyczne ciało, poprzez moją aurę w ten świat. I komunikuje się ze wszystkimi pozytywnymi istotami we wszechświecie, ponieważ my wszyscy wraz z tymi istotami stanowimy jedno boskie pole zjednoczonej energii. To nie jest science fiction, to nie jest fikcja naukowa, to nie są mrzonki podstarzałego Romana. To nie jest żadna Torah mi Synai, czyli nauka ze Synaju. To jest nauka, którą przypominał nam o niej, o mądrości Bożej Chrystus przez cieślę z Nazaretu imieniem Joszua. To nie jest religia, to nie jest dogmat, to nie jest aksjomat, który musimy zaakceptować, inaczej nie zostaniemy zbawieni. Zostaliśmy już zbawieni przed dwoma tysiącami lat ziemskich, choć jest to umowna nazwa. I zbawieni zostali również ci, którzy nam do końca robią źle. Ale my jako dzieci Boże możemy czynić dobro tym, którzy zawinili. Jeżeli promieniują w kierunku nas pięć G, moja rada jako holopaty, nakładajmy pozytywne wzorce energetyczne na pięć G i niech one płyną dalej i dalej, aż do źródła, do tych, którzy je wysłali. Kochamy was, akceptujemy was, jesteście chorzy psychicznie, jesteście naruszeni, stworzyliście skazę na swoich eterycznych ciałach. Wybaczamy wam to, co zrobiliście sobie, wybaczamy wam, co robicie nam. Nie udało się wam, współczujemy wam. Wracajcie razem z nami z powrotem do domu. Wybaczamy wam wszystko, nie chcemy się zemścić, nie chcemy rewanżu. Życzymy wam z całego serca wszystkiego najlepszego.
Zbudźcie się. Nic nie pomoże. Czasem się nie udają pewne rzeczy. To się nie mogło udać, opanowanie wszechświata, opanowanie wszechobecnego życia, żeby służyło wam wedle waszej woli. Spróbowaliście, nie udało się wam. Mówi się trudno i kocha się dalej. Żeby kochać, trzeba nieść w sobie miłość, kochani. Jesteście naszymi braćmi i siostrami, czy się wam podoba to, czy nie. Przestańcie nas nękać. To nic nie da. Nie możecie opóźnić naturalnego rozwoju. Nie możecie modulować ewolucji duchowej. Nie możecie powstrzymać pewnych procesów, a na pewno nie procesu wielkiej przemiany obejmującej całe upadłe stworzenie, częściowo materialne, astralne, materialne, gęste, materialne stworzenie, które stworzyliście i które jest śmiertelne i ulega prawu przyczyny i skutku. Nie mamy wam nic za złe i nie cieszymy się z tego, że się wam nie udało. Z tym zostawiam was, kochani. Was, którzy już zbudziliście się i tych, którzy nie chcą się zbudzić. Zostawiam was, bo to są najlepsze wieści, jakie z mego serca płyną. Nie nienawidźcie nikogo, nie, wy nienawidźcie nas jako ludzi, a my jako rozbudzeni nie będziemy was nienawidzieć, bo, bo, bo dlaczego? No nie udało się wam. Życzymy wam wszystkiego najlepszego i do zobaczenia z powrotem w domu, w sercu wszechświata. Tam, gdzie was stworzono, tam, gdzie nas stworzono, bo wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami. To są najlepsze wieści, jakie mogę wam dziś przekazać. Do następnego razu, który nastąpi. To wszystko, kochani, to wszystko na dziś.